Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Jeden bok prostokąta ma długość 9 cm, a drugi bok jest o 4 cm krótszy. Oblicz pole tego prostokąta. Przypominam, że prostokąt jest to czworokąt, który ma cztery kąty proste i dwie pary boków równoległych o tych samych długościach, czyli jedna para boków ma te same długości i druga para boków ma te same długości. Z treści zadania wynika, że jeden bok ma 9 cm, a drugi jest od niego 4 krótszy, więc 9 cm odjąć 4 cm to będzie 5 cm, więc drugi bok musi mieć 5 cm. Aby obliczyć pole prostokąta, to mnożymy długość jednego boku przez długość boku sąsiedniego. Czyli w tym przypadku 9 razy 5 to będzie 45 cm razy centymetr centymetrów kwadratowych. I już podajemy odpowiedź. Pole prostokąta wynosi 45 cm kwadratowych. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.